Witam was bardzo serdecznie, ja jestem yarpengeralt i zapraszam was na czwartą misję w Rogue Warrior, czwarty odcinek i po tej misji będziemy w połowie gry. Jesteśmy w pociągu, ale z opisu misji wynika, że jakby już dotarliśmy na cel. Myślałem, że będzie jakaś misja właśnie na pokładzie tego pociągu, a chyba jednak nie, ale zobaczmy filmik.
Иду в туалет.
Chyba jednak nie będzie żadnej misji na pokładzie, już jakby zeszliśmy z pokładu. Chyba jesteśmy już teraz w Rosji. Dobra, wyeliminujmy tego. Nie wiem, to chyba nadal są Koreańczycy mimo wszystko. Chociaż na kontenerach widzę chyba cyrylicę, więc sugerowałoby to, że jesteśmy już w Rosji. O kurczę. Nie sądziłem, że po prawej będzie jeszcze jakiś. Dobra, ale wyeliminowani. Już się bałem, że rozwalą mnie na samym początku misji, ale jakoś tego uniknąłem. Moim celem jest dostać się na most kolejowy. Nie do końca wiem po co. Jakieś samoloty tutaj są. To jest jakiś...
No to znów będą pozdrowienia z naszej zajebistej matki Rosji. A już miałem nadzieję, że nigdy nie wrócę do tej zasranej dziury.
To jest jakiś most chyba, kolejowy.
Dychaj, pojebańcu!
Tak, to jest chyba nasz pociąg. Ale się chyba zatrzymuje. Dobra, ale w każdym razie musimy zejść. E, czy na pewno musimy? W sumie to nie wiem, co musimy teraz zrobić. Chyba nie, nie tędy. Ten pociąg niby się w ogóle porusza, ale coś mi mówi, że nie tędy muszę iść. Chociaż nie no, na pewno tędy. Jest jedna tylko ścieżka. Ta gra jest liniowa, więc... O właśnie, tutaj jest można zjechać po linie. Załóż ładunki na wspornikach mostu. Muszę założyć te ładunki prawdopodobnie zanim ten pociąg przejedzie. To jest jeden z Koreańczyków. Niech sobie popływa. A tam jest drugi, widziałem go kątem oka. A jest, biegnie. Znaczy biegnie. Ja biegnę. Te wsporniki mostu chyba są gdzieś dalej. W każdym razie jak utrzymam tempo, jakie obecnie mam, to pokonam całą grę w dwie godziny. To byłby mój absolutny rekord, jeśli chodzi o serię Zagrajmy w.
Zdychaj, ty pierdolony pojebie, ty kupo gówna.
Tu jest kolejny. Ta gra naprawdę nie należy do zbyt trudnych. Ja gram na średnim poziomie trudności, co prawda, nie na najwyższym. Eee, chciałem, żeby szło mi to dość sprawnie.
A ty co?
Ale nie spodziewałem się, że będzie aż tak łatwo. Kolejnego wypchniemy.
Prezydent Reagan przesyła pozdrowienia.
Ale czuję, że za chwilę coś tutaj się stanie. Te drzwi są zamknięte, więc się tutaj nie dostanę. Ale chyba tutaj mogę iść. Mm. Kurczę, chyba jednak nie. Drzwi są zamknięte z obu stron. Nie za bardzo widzę sposób, żeby się tam dostać. Ale chwileczkę, aha, tutaj.
Zafajdana pieprzona ruska technika.
Tutaj ładunek i teraz się otwierają drzwi. Idzie jakiś e, Koreańczyk chyba, albo Rusek, bo ja w sumie nie wiem, gdzie jesteśmy. Spróbujmy go wyeliminować po cichu. Dobra, dostałem się dalej. Nie wiem, ile będzie tych wsporników mostu. Podejrzewam, że ze trzy cztery. Na razie prawie całą misję pokonałem po cichu. Ale nie wiem, jak długo uda mi się tak robić. Dobra, ten niech sobie znowu popływa. I chodźmy dalej. Idzie kolejny. Tego też wypchnijmy. Po co oni krzyczą? Ja nigdy nie rozumiałem, po co się krzyczy w takich sytuacjach. Wydaje mi się, że widzę kolejnego. A nie, chyba mi się wydawało. Nikogo tu nie ma. Ehm, w takim razie co teraz? Tutaj musi być kolejny wspornik mostu. Chyba tutaj. Tak mi się wydaje. Mm. Nie za bardzo widzę teraz, gdzie ja mam iść. Tędy nie zejdę. A, tutaj. Tutaj jest, trzeba podłożyć ładunek.
Szczęśliwego czwartego lipca, skurwysyny!
Muszę się teraz wynosić stąd. Chyba muszę po prostu wrócić tą samą drogą. Aha, tutaj jest ładunek.
Chyba się pomyliłem. Chyba jednak trzeba e, gdzieś tam dalej pójść. Coś mi się musiało pomylić. Gdzieś tutaj musi być wyjście. Czyli były tylko dwa wsporniki. No mam nadzieję, że to nie będzie koniec misji. Dobra, to nie był na szczęście koniec misji, bo się bałem, że będzie aż tak krótka. Muszę się stąd wynosić. Teraz już koniec, że tak powiem, z, z cichym rozwiązywaniem tej misji. Teraz na pewno będzie już strzelanina. Dobra. Jeden zdjęty. Wszystko się tutaj w ogóle pali. Już nic nie widzę. Dobra, ten zdjęty, chociaż ledwo. <gasps> Chyba granat. A nie, chyba mi się wydawało.
No to macie grzanki, syny.
Dobra, rzućmy im granacik. Dobra, wszyscy rozwaleni. A, tu jest jakaś winda. Pojedźmy nią na górę. Aha, tutaj. Dobra, mamy tutaj kolejny zapas granatów i jakiejś innej broni, ale ja nie chcę tej broni. O, tutaj jest Koreańczyk tuż za tymi, za drzwiami. Dobra, dwóch zdjąłem.
Cukierek albo...
O, jak wyskoczył! Ten naprawdę system fizyczny trochę szwankuje. Dobra, kolejnych zdjąłem. Wszystko jest tu zadymione. Muszę iść naokoło, bo oczywiście inaczej się nie da. Dobra, zdjęty ten. O kurczę! Ajajaj. Dobra, chyba tym razem mi się, kurczę, uda tu przejść, tylko jeszcze jeden się stawia. Chyba już jest czysto. A nie, jeszcze nie.
Перезарядка.
Na górze jest jeden. Wystarczyło, że widziałem jego nogę, a i tak koleś padł. Nie wiem, czy tutaj w ogóle są jakieś hitboxy w tej grze. W jaką część ciała bym nie trafił, to i tak koleś pada. Już prawie nie mam amunicji.
Sukinsyn!
Powtórz, Marcinko.
Dupa i kamieni kupa, admirale. Program rakietowy to nie sprawka Koreańczyków, tylko Sowietów.
Jezu, trzymali je w ogrodzie sąsiada, żeby nam to umknęło.
Na to wygląda. Chwileczkę, mam towarzystwo. Mam miejsce docelowe tych rakiet. Lecę za nimi.
Nic z tego. Jak tylko cię zwęszą, to zimna wojna zrobi się znacznie gorętsza.
Już czuję to ciepełko.
Mówię poważnie, Dick, bez pierdół. Kończysz albo przybiję cię do ściany za niesubordynację.
Powtórz, szefie, tracę łączność.
Skrajna niesubordynacja ze strony naszego bohatera. Kurczę, nie mam amunicji. Kurczę, a do pistoletu chyba niewiele lepiej, chociaż ja w ogóle nie wiem, czy jest limitowana amunicja do pistoletu, chyba nie. Kurczę, chyba nie jest li- limitowana do pistoletu.
Jest, kurwa, ja pierdolę.
Dość staroszkolne rozwiązanie, kolejni w ogóle schodzą z góry. Nie widzę licznika amunicji, więc chyba jest nielimitowana. Dobra, muszę jakąś nową broń wziąć, bo już nie mam amunicji. Ja nie, nie zamierzam się męczyć pistoletem przez całą grę. Dobra.
Kurwa mać!
Tutaj jest jakaś broń. Dobra, i mam teraz dużo amunicji. Dobra, rozwalony. Tu mamy kolejne drzwi. Muszę się cały czas wynosić e, stąd.
Idźcie się wszyscy jebać.
O, kolejna ciężarówka z żołnierzami. Rzućmy im kilka granatów. O nie, jeszcze jedna ciężarówka. Dobra, chodźmy dalej. Poczekajmy. Dobra, jeden zdjęty. Wydaje mi się, że to już jest końcówka tej misji. A jeszcze tu jest jeden, cholera jasna. O, weźmy tę broń. Lubię ją. Ma dużo amunicji i naprawdę jest całkiem dobra jak na e, tak ciężką teoretycznie pukawkę. Czyżby to był koniec?
Niech was szlag trafi, dupki.
Peyton robi z igły widły, pieprząc o niesubordynacji. Grozi, że mnie udupi w sądzie wojskowym. Gówno mnie obchodzi, co on o tym myśli. Dostaję szmal za wyniki, a nie za metody. Cholera, przecież wyśledziłem te rakiety aż do samej bazy w Z S R R. Teraz muszę tylko wykombinować, o co chodzi tym dupkom i zakończyć ten cały burdel.
Okej, okay. Cztery misje za nami, to już jest koniec w zasadzie tej pierwszej części gry. Została nam tylko druga połowa, a ja mam za sobą, nie wiem, może godzinę, godzinę z kawałkiem. I to już jest prawie koniec. Skrajnie krótka szykuje się ta seria. No ale taką zrobili grę, no to co ja mogę zrobić? Bardzo wam dziękuję za uwagę. Spotkamy się w odcinku piątym.